Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia.
Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia.
Poświęcenie się Bogu jak Maryja, przez Maryję, z Maryją i w niepokalanym sercu Maryi. O Maryjo, Matko Jezusa i Matko moja, powierzam Ci i poświęcam Ci moje życie, tak jak uczynił to Twój Syn Jezus. Powierzam się Twojej roli jako matki i Twojej władzy jako królowej, Twojej mądrości i miłości, którymi napełnił Cię Bóg. Zawierzenie. Zawierzenie jest aktem przekazania kogoś lub czegoś danej osobie, oddając to w jej ręce tak, aby mogła dysponować tym w dowolny sposób i czynić z tym, co zechce.
Jest równoznaczne z ofiarowaniem, ale dodaje do tego, jak wskazuje samo słowo, motyw zaufania. Zawierzenie jest tym, co wyraża motto papieża Jana Pawła drugiego, a wcześniej także motto Jezusa. Totus tuus. Cały Twój, o Maryjo. Jest tym aktem, którego dokonał Jezus w agonii na krzyżu, powierzając nas jako dzieci swojej Matce. Konsekracja. Konsekracja, poświęcenie, oznacza uczynić sakralnym coś, co przynależy lub odnosi się do Boga, a więc nie przeznaczone już więcej do celów świeckich, profanum czy obcych Bogu. W tym sensie słowo konsekrować jest równoznaczne ze słowem poświęcać i ze słowem uświęcać. Konsekracja oznacza również przeistoczenie. Najwyższym przykładem konsekracji jest ta, która dokonuje się podczas mszy świętej. Chleb i wino ofiarowane wcześniej Bogu są przez Niego samego konsekrowane, czyli przekształcone w swej istocie, przeistoczone, jak mówi Kościół, w ciało, krew, duszę i boskość Jezusa Chrystusa. To już nie chleb i wino, choć zachowują swoją przypadłość, akcydens, czyli cechy przypadłościowe, kształt, kolor, wygląd zewnętrzny i skład chemiczny, ale stają się Jezusem Chrystusem, obecnym w pełni swej istoty i całym swym życiem, aby dać nam siebie i przekształcić nas w siebie w takim stopniu, w jakim Mu na to pozwolimy.
Przychodzisz do mnie z wysokiego tronu nieba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego, wstępujesz w postaci chleba. Potężny Panie, Stwórco wszystkiego.
Konsekracja. Czego? Nas samych. A zatem proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Z listu do Rzymian. Wszystkiego, kim jesteśmy, co mamy i co robimy, a przede wszystkim jedynej rzeczy, która od nas zależy i której możemy odmówić Bogu, a to byłoby największym nieszczęściem dla nas, naszej woli, którą zwykle nazywamy naszym sercem. Jezus wskazuje na to, mówiąc: z wnętrza bowiem serca ludzkiego pochodzą złe myśli. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Z Ewangelii według świętego Marka.
Życie Tyś jest chwilą, życie Tyś mym snem, życie Tyś dniem krótkim, przemijasz jak cień. Boże, tu na ziemi, aby kochać Cię, mam jeden dzień.
Komu? Oczywiście Bogu. Tak jak uczynił to sam Jezus i jak uczyniła to Maryja. Od pierwszej chwili swego życia Maryja poświęciła całą siebie woli Bożej, aby wybłagać przyjście Mesjasza. Poświęciła siebie Bogu, ofiarowała w pełni swoją osobę i swoje życie miłości Bożej, Bożemu planowi, a w swoim czasie Bóg poświęcił siebie Maryi. W rzeczywistości Jezus poświęcił siebie Maryi od momentu wcielenia, a pod koniec swego życia odnowił swoje poświęcenie woli Ojca. Modląc się za swych uczniów powiedział: uświęć ich w prawdzie, słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem, a za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Z Ewangelii według świętego Jana. Tak więc Bóg chciał przyjść do nas i oddać się nam przez Maryję. Chciał, aby Jego wcielenie, a nawet odkupienie odbyły się za wolną zgodą i przy życzliwej współpracy Maryi, Jego Matki. W ten sam sposób chce, abyśmy my przyszli do Niego i oddali się Mu przez Maryję, ponieważ Maryja ma za zadanie zjednoczyć Boga i człowieka. Sprawić, aby Bóg stał się człowiekiem, a każdy człowiek stał się dzięki łasce jak Jezus, jak Bóg. Tak więc jest to poświęcenie się Bogu jak Maryja, przez Maryję, z Maryją i w niepokalanym sercu Maryi.
O Mario, czemu pobladłaś? Tyś można, jak inna żadna, bo poczniesz króla nad króle, a nazwą go Emanuel. Nie trwóż się, Mario, Lilio, dzieciątko święte powijesz siankiem mu żłóbek wyścielesz, nim błyśnie gwiazda w Betlejem. Radować wszyscy się będą, muzyką chwalić kolendą, bić będą niskie pokłony przed Twoim jednorodzonym, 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 jednorodzonym. Nadzieje ludów spełnione, bo ciałem stanie się słowo. Niech będzie błogosławiony żywota Twojego owoc. Nie trwóż się, Mario, Lilio, nie trwóż się, dzieciątko święte, powijesz siankiem mu żłóbek wyścielesz, nim błyśnie gwiazda w Betlejem. Radować wszyscy się będą, muzyką chwalić kolendą, bić będą niskie pokłony przed Twoim Jednorodzonym, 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 jednorodzonym.
W jakim celu? W celu bycia przedstawionym i ofiarowanym przez nią i jak ona Bogu, woli Boga, aby przez nią, z nią i w jej niepokalanym sercu zostać przekształconym i przeobrażonym w drugiego Jezusa, na obraz i podobieństwo Jezusa. I wtedy miłość Ojca będzie w pełni zaspokojona i doskonale uwielbiona. Będzie to wypełnieniem Jego woli i tym sposobem nadejdzie ostatecznie Jego Królestwo.
Pozdrawiam Ciebie, Matko, Mistrzyni moich dróg. Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich próśb. Pozdrawiam Cię, Królowo, swe dłonie weź nasz los i wspieraj, byśmy zawsze nieśli miłości ton. Ave Maryja, woła cały świat. Ave Maryja, Matko Boga i nas.
W jaki sposób? Przy pomocy wielu pięknych słów i wyrażeń, za pomocą obszernej modlitwy o bogatej zawartości teologicznej, za pomocą kilku szczerych słów, wszystko to może być przydatne i wartościowe, ale istotne jest, aby czynić to z umysłem, w takim stopniu, w jakim rozumiemy, i z sercem, w takim stopniu, w jakim chcemy i pragniemy.
Ile razy? Raz w życiu? Raz w roku? Nie zaszkodzi. Raz w miesiącu? Codziennie? Co godzinę? W każdej minucie czy sekundzie? Tak, z każdym oddechem, przy każdym uderzeniu serca, w każdym spojrzeniu, myśli, słowie, czynie, sytuacji i tak dalej. Tak, tak, tak. Nie jest to zwykły akt pobożności czy formalna czynność. Jest to życie, aby żyć. Jest to przymierze z Bogiem poprzez Maryję. Jest to cel do zdobycia. Poświęcenie, konsekracja będzie spełnione i w pełni zrealizowane tylko w momencie naszego wejścia do nieba. Jest praktycznie odpowiedzią, której musimy udzielić jak święty Jan na testament miłości Jezusa ukrzyżowanego. Oto Matka Twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie, czyli do swego życia. Benedykt szesnasty do przedstawicieli Kongregacji Maryjnej, Maryjnej powiedział dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące jedenastego roku: Od zawsze było jasnym, że katolicyzm nie może istnieć bez pobożności maryjnej, że bycie katolikiem oznacza bycie maryjnym, że miłość do Matki prowadzi do odnalezienia Pana w Matce i poprzez Matkę.
Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia.
Bądź królową mego serca, mego życia.
O Maryjo, Matko Jezusa i Matko moja, powierzam Ci i poświęcam Ci moje życie, tak jak uczynił to Twój Syn Jezus. Powierzam się Twojej roli jako matki i Twojej władzy jako królowej, Twojej mądrości i miłości, którymi napełnił Cię Bóg, całkowicie odrzucając grzech i tego, kto do niego nakłania. I powierzam Ci moje istnienie, moją osobę i moje życie, a zwłaszcza moją wolę, abyś chroniła ją w swoim matczynym sercu i ofiarowała ją Panu wraz z ofiarą, którą Ty uczyniłaś z siebie i ze swojej woli. W zamian naucz mnie, tak jak Ty, wypełniać wolę Boga i żyć w woli Bożej. Amen.
Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź Mego serca, mego życia.
Córko Boga Ojca, Matko Zmartwychwstałego Pana, Maryjo niosąca Ducha, mieszkanie Trójcy Świętej, nasza siostro, pełna Boga, któraś uwierzyła Bogu prawdomownemu, Panno zasłuchana, kontemplująca Słowo, brzemienna Słowem, wierna Słowu, Matko pięknej miłości, podająca Chrystusa, cicha owieczko idąca za Mistrzem, uczennico Baranka, drogo do Syna, kochająca Józefa, śpiewająca Magnificat, pierwsza uczennico Krzyża, Pani Wielkiej Soboty, obecna z apostołami w wieczerniku, Dziewico Matko, dobra Matko, Matko ciszy, Matko wierna do końca, zawsze ludzka, zawsze w cieniu, zawsze słuchająca, pełna łaski, pełna dobroci, pełna nadziei, nauczycielko pokory, mistrzyni macierzyństwa i samotności, mistrzyni młodości i starości, zwyczajna i prosta, utkana z miłości i cierpienia, najpiękniejsza kobieto świata, nowa Ewo, Matko pokoju, przyjaciółko dziewic, wypowiadająca Amen, niosąca radość, osłaniająca maluczkich, wstawiająca się za światem, Ty, która orędujesz za nami.
Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia. Matko moja, Matko, bądź królową mego serca, mego życia.